Siemaneczko, ziomeczki! Ja jestem oczywiście Frozix, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Zostało łapeczka w górę i subskrypcję, widzicie? Kolejny dzień yy, jest odcinek oczywiście, no bo daily to daily, nie będę was kłamał. Więc mamy kolejny odcinek, pamiętajcie, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę, będę widział, że chcecie ten, te odcinki. No i zostawiajcie też subskrypcję, kto jeszcze nie ma. Dobra, robimy jakieś pojedynki, zakręcimy trzy razy w kasynie, żeby zejść do stu oponentów, bo nie chcę poniżej. Jakoś mi niewygodnie chodzić poniżej. Dobra, jednak nie, najpierw zacznijmy od ligówek. Może wpadną jakieś żetony. Chociaż nie sądzę, z moim szczęściem raczej żaden nie wpadnie zakład. Mm, pierwszy nie ma. Super, super. Zaatakujmy sobie tego ziomeczka. Pozdrawiam oczywiście drużynę Familia. Bardzo fajna drużynka. Wiedziałem, że nic nie wpadnie. Skąd ja to wiem? Okej. Mm, nagrywa się, chcę sprawdzić tylko? Dobra, nagrywa się. Mm, no to zaatakujmy sobie jakiegoś pięćsetne miejsce. Zawsze dostanę coś honoru, a, a nie muszę się wysilać. Dobra. O nie, no ktoś mnie zaatakował. Wiadomo, bez rzutka, rzutek jestem, no to wiadomo, że dostałem. O, wygrałem, lol. A, bo to sto sześćdziesiąty pierwszy poziom. No, to się wcale nie dziwię. No dobra. I słabo. Nie dostałem żadnych żetonów. A potrzebuję. Mm, proszę. No nie dostałem żadnych. No niestety. Za darmo nie zakręcimy. Dobra. Wiecie co, użyję jednego pilocika. I walnę sobie takiego jednego trena, bo ja potrzebuję teraz bardzo dużo trenów robić. Wiem, że powinienem zostawić ten pilocik na łotra. No polecę za oponki, spokojnie. Drużynka, spokojnie. Dobra. Mm. Tutaj, żeby tak za pierwszym siadło. Bo ja coś wam powiem, jak, jak siądzie ten trening, coś będę miał. Mm, ale chwila. Najpierw to musi siąść, ten cały trening. Nie wiem. Mm. Dobra. Jest bardzo dobrze. Brakuje mi dwudziestu czterech. To mogę zrobić. Ok, tutaj będzie dobra. To brakuje mi dwadzieścia sekund. To odbierzemy akurat misję. A wam coś powiem, jak zrobię ten trening. Dobra. Mm, oczywiście, tak jak mówiłem, Hero Coin na energię jest, więc spokojnie, drużyna, mam cztery do kupienia. Zostawiam sobie mm, te dwieście eny, jak skończę za chwilę, to zostawiam sobie dwieście eny, albo sto pięćdziesiąt, bo ja nie wiem, jak tam będę, yy, czy wyrobię ją całą. Nie wiem, będę miał tylko dwie godzinki, więc no będę próbował. Dobra, może pójdźmy po to. No dobra, nie jest taka najgorsza ta misja. O Jezu, czajnik się gotuje. Dobra.
Czajniok, dobra. Mm, tutaj musimy ograć gościa. Mm, sorry za ten dźwięk. Tam, czajnika. Dobra. Mamy, mamy... Coś wam pokażę. Dobra. Mm, I teraz bierzemy coś takiego i patrzcie. Essa dziesięć opon. Dobra, dobra, o to mi chodziło. I, ty, i możemy sobie, w sumie przerwijmy, zakręcimy sobie parę razy w kasynie, dziesięć razy, pięć. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie się, o Boże, jakie tam dźwięki są. O, o Jezu, mogło coś wpaść. Ja nie rozumiem, patrzcie, na przykład taki Yuhi wygrał osiem tysięcy expa na trzysta tam którymś poziomie. Really? Nieopłacalne w ogóle. O! Mm, monety. Liczyłem na coś ciekawszego. Monety tak mnie jakoś nie zasatysfakcjonują. Coś dobrego. No. Jakoś te kasyna, to pierwsze kasyno, co tam było, razy dwa na przykład. Za, na przykład za takie coś się dostawało dwa tysiące expa, tam na początku serwera, co nie? To było takie use, tak, znaczy, takie bardzo fajne. A takie coś, że dostaje się dwa tysiące expa albo osiem. Bez sensu. Pet, dobra. Jakiś dobry. A nie jest na plus. No bo wiadomo, jest... Mm, nie. Słabiutki. Ja nie sprzedaję go oczywiście. Dobra, zakręćmy do stu pięciu opon, bo jakoś mi nie leci. No ale ten ex, no. Szczerze, ten ex jeszcze może być, no jak skipuję misję za jedną oponkę, no to nawet git, powiedzmy. No, no, ostatnie zakręcenie, no bo nic nie leci, totalnie nic. Dobra, i... No, mogły być te treny, ale oczywiście nie ma. Dobra, róbmy tą misję z tymi. A będzie w ogóle? Sprawdźmy, czy będzie jeszcze jedno kręcenie. Nie, nie będzie. No niestety. Życie. Ile? pięć minut dopiero się nagrywa. Okej. Dajmy sobie ten jeden ten punkt. Odbierzmy sobie tego pecika. Ile mam? dwadzieścia pięć już petów. Tutaj gdzieś jeszcze był. O, tu. Dobra. Ale weźmy sobie tego. Już mam na którym poziomie, bo w ogóle chyba dwa dni dopiero go ekspię. Na którym tutaj jest? Bel piętnastym. A, no nawet. Nieźle myślę. Dobra. Mm, teraz tak, sprawdźmy, który jestem w rankingu. Znaczy w turnieju tygodniowym. Strzelam, że jakieś trzysta osiemdziesiąte miejsce. A dwieście osiemdziesiąt, okej. Nadrobiłem tym kas- kasynem, ale no nawet gita w HeroCoinie. Mm, mówiłem wam, że trochę wskoczę. dwieście dwudziesty drugi. Nie wiem, czy skoczyłem od, od poprzedniego odcinka, ale no trochę atakowałem, więc myślę, że tak. Dzisiaj jeszcze zaatakuję o dwudziestej, no bo będzie w ogóle dzisiaj było dwie godziny opóźnione te walki drużynowe i te walki band. Było dwie godziny, o czternastej dopiero była walka. Nie rozumiem. Nie rozumiem Hero Zero, czemu tak zrobili. I Łotra nie było o tej trzynastej, tam czterdzieści pięć. Żałosne. E, Okej. Mogłyby wpaść, jakby wpadły żetony, to byśmy mieli kolejne jeszcze kręcenie. Dobra.
Mm, tutaj już wszystko skończyłem. Jeszcze sprawdźmy, który jestem w honorze, bo w ogóle zaraz wam coś pokażę. Bo ktoś mi dał bardzo dużo honoru, choć nie wiem jakim cudem dwieście siedemdziesiąty szósty, a tutaj w poziomie dwieście dwudziesty czwarty, zaraz wbijam kolejny. Yy, bo patrzcie, czekajcie, patrzcie, no dał mi ktoś dużo honoru. O, właśnie. Ta nimf, nimfomanka. Patrzcie. dwieście tu jest i tu gdzieś jeszcze było dwieście, co nie? A patrzcie, nic nie walczyła. Wszystko, znaczy czy on walczył, wszystko miał, patrzcie, ma tam, nie wiem ile, dwadzieścia pięć, o ile dobrze szybko liczę, poziomów lepszy, jest poziomów lepszy, no i patrzcie, wszystko miał, no nie miał tu nic rozebranego i ograłem dwa razy, zobaczcie na ilu H P. Więc nice, dzięki ogólnie za honor. Dobra, tutaj mamy misję skończoną. Okej. Szukajmy jakiejś fajnej misji teraz. Mogła, mogłaby być jakaś fajna, bo już nie chcę N zużywać, oj. Bo no, no już kończę tą N zużywać, ponieważ na Hero Coin zostawiam. Dobra, szukamy. No i zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Czekaj, ile tu jest? jedenaście tysięcy monet, tysiąc sześćset czterdzieści. Tu jest dwanaście tysięcy monet. No dobra, będzie, wolę to. Dobra. To by było chyba na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję do następnego. Trzymajcie się i siema. Essa.